Już jesteśmy, moi drodzy, z powrotem. Przepraszam, przepraszam Was wszystkich, mieliśmy drobne problemy techniczne. No, jak to z relacjami na żywo bywa, czasami sprzęt nie chce współpracować z nami, ale wracamy już do świata Harry'ego Pottera. Albus Dumbledore, czyli dyrektor Szkoły Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie, jeden z największych czarodziejów na świecie, ale ciekawe jest to, że on przez wszystkich był określany jako największy czarodziej na świecie, a nie potrafił pokonać Voldemorta. Dopiero Harry Potter musiał to uczynić, ale jedno jest pewne, że Albus Dumbledore z tą swoją piękną, siwą brodą, z tymi swoimi pięknymi, siwymi włosami jest jednym z symboli świata Harry'ego Pottera. Ciekawostka jest taka, że w adaptacjach filmowych Albusa Dumbledora grało dwóch aktorów, Richard Harris i Michael Gambon. Richard Harris niestety w trakcie realizacji filmów o Harrym Potterze zmarł, dlatego też ekipa musiała znaleźć zastępstwo. Przechodzimy dalej, zostawiamy Albusa Dumbledora, ponieważ musimy też przypomnieć postać pani profesor Minerwy McGonagall. Minerva McGonagall to nauczycielka transmutacji, czyli przedmiotu, który polega na tym, że zamieniamy pewne obiekty w inne obiekty, ale nade wszystko to opiekunka domu Gryffindoru. To właśnie Minerva McGonagall jest takim cichym sprzymierzeńcem Harry'ego Pottera, roztacza nad nim płaszcz ochronny, a pamiętamy, że w ostatniej serii nawet walczy z Severusem Snape'em. Zostawmy panią profesor McGonagall. Tutaj mamy zestaw, moi drodzy, nauczycieli obrony przed czarną magią, bo jak wszyscy doskonale wiecie, co roku ci nauczyciele się zmieniali. Pierwszym z nich był profesor Quirrell w tym słynnym swoim różowym turbanie, a wszyscy wiemy, że z tyłu głowy trzymał Voldemorta. Oczywiście ja nie będę wiele zdradzał. Ci, którzy nie obejrzeli albo nie przeczytali o Harrym Potterze, muszą to nadrobić. Zostawmy Quirrella. I mamy tutaj pozostałych innych nauczycieli, którzy uczyli obrony przed czarną magią. Przejdźmy dalej. No, to jest chyba najsłynniejszy nauczyciel w szkole magii i czarodziejstwa, zawsze ubrany na czarno. No i uczący przedmiotu, który do najprostszych nie należał, czyli eliksirów. Severus Snape. Historia dramatyczna z udziałem Severusa Snape'a. Nie będę zdradzał, jakim był bohaterem, bo jawi się jako czarna postać. Okazuje się, że do końca takim czarnym charakterem jednak nie był, ale tutaj tylko tyle rąbka tajemnicy uchylam. Resztę musicie sami przeczytać, obejrzeć czy odsłuchać z audiobooków. Severus Snape, postać tragiczna, ale postać, która zapisała się bardzo mocno w cyklu historii o Harrym Potterze. Przejdźmy dalej. No, już wspomniany przeze mnie gajowy i strażnik kluczy w Hogwarcie, czyli Nie kto inny jak Rubeus Hagrid, wielki przyjaciel Harry'ego Pottera, ale też wielki przyjaciel wszystkich uczniów uczących się w Hogwarcie, ponieważ zawsze z duszą na ramieniu i z sercem na dłoni do tych wszystkich uczniów podchodził, zawsze starał się im we wszystkim pomóc. Bardzo przyjemna postać, bardzo pozytywna, pozytywne emocje wzbudzająca. No właśnie, jednym z obowiązków Rubeusa Hagrida była piecza, czy też kontrolowanie tak zwanego zakazanego lasu. Ten zakazany las kilka razy w historii o Harrym Potterze się pojawia. Oczywiście do zakazanego lasu wejść nie wolno. Nie wolno dlatego, że żyją w nim niestworzone postacie, żyją w nim jednorożce, różne magiczne stworzenia, wielkie pająki, ale jak się również okazuje w pewnej części, żyje tam brat Rubeusa Hagrida, czyli olbrzym, bo jak wiecie, Hagrid był półolbrzymem, więc do zakazanego lasu wchodzić nie wolno. Ale jak to w życiu bywa, no to co zakazane, to nas bardzo kusi i kusiło też również młodych czarodziejów. Oni się zapuszczali bardzo chętnie do zakazanego lasu, co niejednokrotnie kończyło się nie za dobrze dla nich. Jak pamiętacie, w pierwszej części przygód Harry'ego Pottera Harry, Hermiona i Ron musieli się udać do zakazanego lasu, ale musieli się udać z Hagridem jako kara. Kara za to, że złamali reguły szkolne. Zakazany las zostawiamy, ale nad szkołą magii i czarodziejstwa Ministerstwo Magii sprawowało pieczę i to Ministerstwo Magii jest kluczowe, zwłaszcza w ostatnich częściach przygód Harry'ego Pottera, ponieważ to tam zapadają najważniejsze decyzje dla całego świata czarodziejskiego. Ciekawostka jest taka, że minister magii był w stałej współpracy z premierem mugolskiego, brytyjskiego rządu. Tak jest w książce to opisane. Jestem ciekawy, czy ówczesny, czy teraźniejszy premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson faktycznie ma kontakt ze swoim magicznym odpowiednikiem, czyli z ministrem magii. A jak wszyscy doskonale pamiętacie, przez większość cyklu przygód o Harrym Potterze ministrem magii był pan, który nazywał się bardzo ciekawie i specyficznie, mianowicie Corneliusz Knot. On przez wiele lat był ministrem magii, bał się strasznie Albusa Dumbledora i nie przyjmował do wiadomości, że Voldemort, czyli ta najbardziej mroczna czarodziejska postać, powrócił do żywych, wypierał to, dopiero wtedy, kiedy go zobaczył na własne oczy, uwierzył, że Voldemort powrócił. Zostawmy Ministerstwo Magii. No musimy o Mugolach powiedzieć, ale o takich Mugolach do potęgi, takich Mugolach, Mugolach. Mugole w wykonaniu rodziny Harry'ego Pottera, czyli wuj Vernon, ciotka Petunia i no, mało przyjemny kuzyn Dudley, to jest symbol takich najbardziej twardych, najbardziej skamieniałych Mugoli na świecie.
Oni wzięli pod opiekę młodego Harry'ego, opiekowali się nim po śmierci jego rodziców, ale opiekowali się nim w sposób bardzo nieładny, niegrzeczny i nieelegancki. Między innymi zmusili go do tego, aby nocował w skrzynce, w takiej komórce pod schodami, więc naprawdę traktowali go w sposób bardzo nieładny i nieelegancki. Ale ci, którzy przeczytali cykl o Harrym Potterze, wiedzą doskonale, że na koniec wujostwo i jego kuzyn jednak przyznali rację Harry'emu, ponieważ nie wierzyli w to, że świat magii i czarodziejstwa istnieje w ogóle, ale na koniec, kiedy musieli uciekać, schować się przed Voldemortem, pojednali się z Harrym Potterem, no i chyba troszeczkę ich punkt widzenia się zmienił. Ale to właśnie między innymi oni nie dopuszczali do tego, aby Harry otrzymał ten pierwszy list z Hogwartu mówiący o tym, że został przyjęty do szkoły magii i czarodziejstwa. Przejdźmy dalej. No właśnie, magiczne stworzenia, no jak nie wspomnieć o stworku, o chyba jednym z najbardziej charakterystycznych magicznych stworzeń występujących w cyklu o Harrym Potterze. Stworek to skrzat, skrzat domowy, no, który zajmował się głównie pomocą swoim właścicielom, a jak wszyscy pamiętamy, stworek pierwotnie należał do rodziny Malfoyów. I aby oswobodzić skrzata domowego, należy mu podarować element garderoby. Czy ktoś z Was pamięta, jaki element garderoby został podarowany stworkowi, a tym samym stworek został oswobodzony? Stworek otrzymał skarpetę. Otrzymał skarpetę i w tym momencie został uwolniony, stał się tak zwanym wolnym skrzatem. No niestety tutaj też nie będę wybiegał za bardzo, żeby Wam nie odsłaniać arkan całego cyklu o Harrym Potterze. Niestety stworek skończył swój żywot w bardzo dramatycznych wręcz okolicznościach. Przejdźmy do kolejnego slajdu. No jest ta najbardziej mroczna, najbardziej czarna postać, ten, którego imienia nie wolno wymawiać. Ten, którego imienia nie wolno wymawiać, tak czarodzieje mówili o Lordzie Voldemorcie. Lord Voldemort to najbardziej mroczny czarnoksiężnik w świecie Harry'ego Pottera. Harry musi stoczyć z nim bój. Voldemort to najbardziej czarna postać, jaką tylko możemy sobie wyobrazić, ale myślę, że kiedy czytamy książki o Harrym Potterze, to on już nam się jawi jako człowiek okrutny, ale kiedy widzimy go w interpretacji aktorskiej Ralpha Fiennesa, człowiek bez nosa, oślizgły, przypominający węża, zresztą wąż był jednym z jego głównych atrybutów, wąż Nagini, no to widzimy, jak bardzo mroczny to bohater, powiedziałbym, że nawet antybohater, ponieważ no, wprowadza naprawdę ciemne czasy i bardzo niebezpieczne czasy w świecie magii i czarodziejstwa.
No też tradycyjnie nie powiem Wam, jak skończył Voldemort, być może wiecie, ale ci, którzy nie wiedzą, nie będziemy zdradzać, cichosza. Ci, którzy nie wiedzą, na pewno to doczytają, na pewno to obejrzą. Zostawmy Voldemorta. I moi drodzy, na zakończenie jeszcze raz taki symbol, ponieważ kiedy mówimy o Harrym Potterze, to mamy naprawdę mnóstwo obrazów przed oczami, ale gdybyśmy musieli powiedzieć pierwsze skojarzenie dotyczące Harry'ego Pottera, to na pewno byłaby to błyskawica. Błyskawica, czyli blizna pozostawiona na czole młodego czarodzieja przez Voldemorta. Voldemort w pewnym momencie zbierał, mówiąc kolokwialnie, czarodziejów i czarownice, aby przejąć władzę nad światem magicznym. Sprzeciwili się temu rodzice Harry'ego Pottera, Lily i James Potterowie. No i spotkała ich bardzo zła, bardzo tragiczna konsekwencja, mianowicie Voldemort przyszedł do ich domu i ich po prostu zabił. Zabił ich magicznym, najbardziej mrocznym zaklęciem, czyli Avada Kedavra. Dlaczego nie zabił Harry'ego? Ponieważ w momencie, kiedy próbował go zabić, próbował zlikwidować tego młodego czarodzieja, jego matka otoczyła go tak ogromną sferą miłości, że zaklęcie odbiło się od Harry'ego i uderzyło w Voldemorta. Pozostawił po sobie tylko i wyłącznie znak, tylko i wyłącznie bliznę, która towarzyszyła Harry'emu przez całe życie. Zresztą później, kiedy Harry już dostał się do Hogwartu, pamiętacie doskonale, że ta blizna stała się jego znakiem rozpoznawczym i każdy chciał tą bliznę zobaczyć. Blizna jest symbolem całego cyklu o Harrym Potterze, blizna jest symbolem tego bohatera i myślę, że ta błyskawica i te typowe dla Harry'ego okrągłe okulary pozostaną na zawsze w popkulturze, <clears throat> ponieważ już się bardzo mocno w tą popkulturę wpisały. A wszystkich Was, którzy dzisiaj z małymi problemami technicznymi, ale poprawimy się, byli z nami, zachęcam do tego, aby nas odwiedzić może jednak w te ferie, aby sobie wypożyczyć książkę o Harrym Potterze, aby sobie wypożyczyć audiobooka o Harrym Potterze, ba, dla tych, którzy są zafiksowani kompletnie na punkcie przygód młodego czarodzieja, zapraszam Was do mediateki, ponieważ jak wszyscy wiecie, w mediatece mamy również gry planszowe. I jedną z gier, które posiadamy, jest gra o Harrym Potterze. Także ferie możemy spędzić przy grach, które wypożyczamy z mediateki, a jedną z nich jest Harry Potter. Pytania i odpowiedzi. To jest gra dla najbardziej wytrwałych znawców twórczości J.K. Rowling i przygód Harry'ego Pottera. Moi kochani, pierwszy tydzień ferii jeszcze trwa, jeszcze mamy drugi tydzień ferii. W drugim tygodniu ferii, w czwartek o 11:00 również spotykamy się na młodzieżowych historycznych eksploracjach. Jeżeli macie jakieś pomysły na temat tychże eksploracji, to jak najbardziej jesteśmy otwarci. Zachęcam Was wszystkich do tego, aby śledzić Stronę internetową, Facebooka, Instagrama, zarówno biblioteki, jak i Prudnickiego Ośrodka Kultury, Agencji Sportu i Promocji, Muzeum Ziemi Prudnickiej, ponieważ przygotowaliśmy dla Was naprawdę dużo atrakcji podczas tych ferii. Pamiętajmy, żebyśmy byli bezpieczni, żebyśmy na siebie uważali, no i oczywiście śledźcie to wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Za dzisiaj Wam dziękuję, no i myślę, że do zobaczenia za tydzień. Dziękuję bardzo.